Rodzime studio Teyon po dość ciepło przyjętej strzelance Terminator Resistance z 2019 roku postanowiło pójść za ciosem i wziąć się za kolejną kultową markę z lat 80. ubiegłego wieku. I choć RoboCop jest obecnie bohaterem nieco zapomnianym, to jednak sam pomysł stworzenia nowej gry na bazie filmowego cyklu wydał się bardzo interesujący. Czy Rogue City okaże się grą lepszą od Elektronicznego Mordercy? Sprawdziłem specjalnie dla Was, będąc pod olbrzymią presją redaktora Kasjana. Startujemy. Drogie dzieci, jeśli urodziłyście się najwcześniej w drugiej połowie lat 90. XX wieku, kasety VHS są dla Was reliktem starożytnej technologii, a RoboCop kojarzy Wam się głównie z kiepskim filmem z Joelem Kinnamanem z 2014 roku, to rozsiądźcie się wygodnie, bo papcio Kamil zabierze Was na krótką, aczkolwiek treściwą podróż do czasów, w których nie było PEGI. Tak, wówczas umysły 7, 8 czy 9-latków były bombardowane widokami tryskającej krwi, walających się flaków i brutalnie wyrywanych trzewi. A na pomoc terapeuty nie można było liczyć, bo nikt o niej nie słyszał. Musiało wystarczyć zasypianie przy zapalonym świetle. Wiem, o czym mówię, bo dorastałem w tych mrocznych, pięknych czasach i jestem przekonany, że deweloperzy ze studia Teyon również. Ich Terminator Resistance, choć nie był grą wolną od wad, to jednak podbił serca fanów uniwersum dbałością o szczegóły i szacunkiem do oryginału. W przypadku RoboCopa twórcy postawili sobie poprzeczkę jeszcze wyżej, gdyż tym razem wcielamy się bezpośrednio w kultową postać. I choć pewnie dla wielu marka ta nie wydaje się tak elektryzująca, bo film Jamesa Camerona ostatecznie lepiej przetrwał próbę czasu, tak na przełomie lat 80. i 90. obie marki bezpośrednio ze sobą konkurowały. Mało tego, to RoboCop z 1987 roku zarobił w amerykańskim box office więcej i był też filmem dwukrotnie droższym niż debiutujący 3 lata wcześniej film z Arnoldem Schwarzeneggerem. Starcie maszyn do zabijania ostatecznie rozstrzygnął Terminator 2, który stał się produkcją ponadczasową, ale też jego budżet był na ówczesne czasy wręcz astronomiczny. I tak RoboCop przetrwał jako ikona kina akcji głównie w świadomości pokolenia urodzonego mniej więcej 40 lat temu. Po dwóch niezłych filmach przyszedł czas na fatalną trzecią odsłonę i dalej już tylko równia pochyła. No dobra, ale już dość o tych filmach. Co z grami? No i tu było podobnie, gdyż najlepszą grową adaptacją, przynajmniej do tej pory, jest produkcja z 1988 roku zatytułowana po prostu RoboCop. Osoby, które zagrywały się na komputerach Commodore 64, Amigi czy konsoli Atari, z pewnością ją pamiętają. W czasach nam bliższych każda próba przeniesienia tego uniwersum do świata elektronicznej rozrywki okazywała się budżetowym krapem godnym jedynie jak najszybszego zapomnienia. Teyon już na wstępie mógł powiedzieć, że czego by nie zrobił, będzie to najlepsza współczesna gra o roboglinie. Ambicje na całe szczęście mieli jednak zdecydowanie większe.
Zacząłem od dość długiego wstępu o filmach, ale był on potrzebny, ponieważ pewna wiedza na ich temat jest konieczna, by móc w pełni cieszyć się historią zaoferowaną przez RoboCop Rogue City. Akcja tego tytułu zdaje się rozgrywać po wydarzeniach z drugiej części filmu, tak więc twórcy zupełnie wymazali z pamięci trzecią część RoboCopa i skupili się jedynie na produkcjach, w których w Alexa Murphy'ego wcielił się Peter Weller. Fabuła gry została osadzona w Detroit, w mieście trawionym przez przestępczość i bezduszne, skorumpowane korporacje. Na ulicach pojawił się nowy narkotyk, za którego produkcję i rozprowadzanie odpowiedzialna jest grupa szaleńczych anarchistów. Jak się jednak szybko okazuje, sprawa sięga dużo głębiej. Zaginął bowiem policjant, ze szpitala znikają zwłoki, a w sprawę wydaje się być zamieszany jak zwykle korporacyjny gigant OCP. Głównym złolem jest jednak rodzina tego przystojniaka znanego z filmowego pierwowzoru.
Don't touch me, man!
Spokojnie, to nie spoilery, wszystkiego mogliście się dowiedzieć ze zwiastunów, a ja już nic więcej nie zdradzę. Sama historia jest naprawdę angażująca i sprawnie miesza brutalność, wątki dramatyczne i nieco humoru. Twórcy nie zapomnieli także o ludzkiej naturze superpolicjanta, który przecież wciąż posiada mózg poległego na służbie Alexa Murphy'ego. Przebłyski wspomnień oraz motyw człowieczeństwa RoboCopa są ważnymi elementami fabularnymi, dodającymi opowieści odrobinę głębi. Twórcy jednak nie ustrzegli się błędów i kilka scen wypadło dość cringe'owo, nawet jak na produkcję bazującą na kinie akcji z lat 80. Całościowo jednak, ku mojemu zaskoczeniu, główny wątek jest mocną stroną Rogue City. Podobnie jak w przypadku Terminatora, tak również i tym razem deweloperzy postanowili w wielu płaszczyznach precyzyjnie oddać świat znany z filmów. Już w tym momencie zaryzykuję stwierdzenie, że RoboCop Rogue City to obok Alien Isolation najwierniejsza growa adaptacja filmowego uniwersum, jaka kiedykolwiek powstała. W warstwie fabularnej odznacza się to tym, że w grze nie tylko występują postacie znane z kinowego hitu, ale też wykorzystano ich wizerunki. Tak więc partnerka RoboCopa Anna Lewis wygląda jak aktorka Nancy Allen, sierżant Reed jak Robert DoQui, a sam protagonista oczywiście wzorowany jest na Peterze Wellerze. Nie tylko aktorskie sylwetki zostały żywcem przeniesione ze świata gry, lecz również lokacje, elementy otoczenia czy takie szczegóły jak szafki z policyjnej szatni. Filmowe uniwersum z pieczołowitością przełożono na piksele, co z pewnością docenią fani RoboCopa, ale też nie tylko. Takie lokacje jak posterunek, stara stalownia z miejscem śmierci Murphy'ego, salon z grami czy skąpane w blasku księżyca ulice Detroit to klimatyczne, zapadające w pamięć miejscówki. W warstwie gameplayowej Rogue City jest pierwszoosobową strzelanką z prostymi mechanikami detektywistycznymi.
Rozgrywka jest brutalna, kończyny latają w powietrzu, głowy rozpławiają się jak arbuzy, a każdy celny strzał to litry tryskającej krwi. Pomimo że superglina jest ociężałym klocem, rozgrywka jest dynamiczna i też satysfakcjonująca. Gunplay jest miodny, a sam feeling podczas strzelania daje to uczucie dysponowania potężną giwerą. Twórcy nie mieli łatwego zadania, by odpowiednio zbalansować poziom trudności podczas wymiany ognia. Z jednej strony sterujemy supergliną ze stali o potężnej sile rażenia, z drugiej strony gracz nie może przecież poczuć się nieśmiertelnym. Po pierwszych akcjach, w których wchodzimy w przeciwników jak w masło, z czasem starcia stają się bardziej wymagające, a nam zaczyna dokuczać kiepska mobilność stalowego policjanta, który nie potrafi kucać, podskoczyć czy też chować się za osłonami. Po kilku godzinach, gdy galeria przeciwników staje się bardziej różnorodna i musimy zmagać się z mobilnymi motocyklistami, snajperami czy oponentami wyposażonymi w granatnik, warto zacząć nieco strategicznie podchodzić do starć i nie wpadać metodą na Rambo w tłum atakujących nas ze wszystkich stron oprychów. Musimy mieć na uwadze, że RoboCop, choć góruje nad ludźmi pod wieloma względami, jest ostatecznie ociężałą i niezbyt zwrotną maszyną, co automatycznie przekłada się na styl rozgrywki. Czasami więc warto się wycofać, by zregenerować nasze zdrowie, ale tylko do 20%. Jeśli chcemy kompletnie stanąć na nogi, musimy się rozglądać za ogniwami regeneracyjnymi lub w późniejszych etapach dostać się do sieci elektrycznej. A skoro już wspomniałem o oprychach, to jedną z największych bolączek podczas potyczek w Rogue City jest kiepskie AI przeciwników. Ich zachowanie podczas wymiany ognia pozostawia wiele do życzenia. Ci bowiem tłumnie wbijają się pod lufę naszego Auto 9, okazując totalny brak instynktu samozachowawczego i dosłownie prosząc się o utratę głowy. Podczas potyczek otoczenie w dużej mierze ulega zniszczeniu, co sprawia, że część elementów, za którymi mogą się kryć wrogowie, po prostu przestaje istnieć, no ale nie dla nich. Dochodzi więc do zabawnych sytuacji, w których przeciwnicy kryją się za niewidzialnymi osłonami. Jeśli chodzi o arsenał, Rogue City nie jest typową strzelanką, w której posiadamy trzy rodzaje broni. Naszym głównym orężem jest Auto 9 z nieograniczoną liczbą amunicji. Kultowy pistolet możemy wzbogacić o nowe funkcje i właściwości dzięki zbieranym częściom ze skrzynek OCP. Istnieje także możliwość posiadania drugiej broni, którą nabywamy od poległych przeciwników. Jest to opcja bardzo przydatna, gdyż pozwala chociażby łatwiej wyeliminować odległych snajperów, czy pozbyć się za pomocą granatnika tłumu nadciągających wrogów. Broń opcjonalna nie jest jednak niezbędna i nie możemy jej upgrade'ować. Dodatkowym atutem RoboCopa wykorzystywanym podczas starć jest jego siła. Przeciwnika możemy uderzyć pięścią lub chwycić i rzucić nim o ścianę, ziemię lub w jego kompanów. Jako broń możemy także wykorzystywać elementy otoczenia, jak kanistry, butle z gazem, kosze na śmieci czy nawet motocykle.
Podczas kasowania oponentów za pomocą rzucanych w nich przedmiotów dość mocno daje się we znaki kulejąca fizyka. Siła uderzenia potrafi wyrzucić przeciwników nienaturalnie daleko, co daje niekiedy komiczny efekt. Trochę przeszkadza także to, że nieważne czym byśmy nie cisnęli we wrogów, skutek zawsze jest taki sam, czyli padają martwi. Rozgrywka w nowej grze studia Teyon nie samym strzelaniem stoi. RoboCop, podobnie jak w egzekucji, sprawdza się w łączeniu faktów. Podczas prowadzenia dochodzenia często, by ruszyć dalej, musimy na konkretnym obszarze odszukać i zeskanować wszystkie materiały powiązane ze sprawą. Ważnym elementem gameplayu są również rozmowy z mieszkańcami Detroit czy policjantami z posterunku. Niektóre z rozmów mają nawet wpływ na budowanie relacji i w niewielkim stopniu, ale zawsze na przebieg historii. Świat gry Rogue City charakteryzuje się quasi półotwartą strukturą, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Gra podzielona jest na większe etapy, w skład w których zazwyczaj wchodzi duża misja w terenie oraz typowe policyjne obowiązki na posterunku. Jednak niezależnie czy działamy w mieście, czy też mamy do wykonania papierkową robotę, wszędzie czeka na nas kilka opcjonalnych zadań do wypełnienia, jak konfiskowanie skradzionych przedmiotów, zbieranie dowodów zbrodni, uwalnianie zakładników czy typowe koleżeńskie przysługi. Warto więc nie podążać ślepo za znacznikiem misji głównej, gdyż po jej ukończeniu tracimy bezpowrotnie dostęp do zadań opcjonalnych i misji pobocznych. Każdy etap poddany jest ewaluacji, na którą składają się wszelkie możliwe do zrealizowania w danym etapie czynności. Lepsza ocena oznacza więcej punktów doświadczenia, a te z kolei wykorzystujemy do rozwoju postaci. Schemat rozwoju umożliwia poprawienie 8 atrybutów RoboCopa, jak walka, obrona, inżynieria, dedukcja czy skanowanie. Każdy z obszarów możemy wzmocnić do maksymalnie 10 poziomu. Choć rozwój postaci nie jest zbyt skomplikowany, to istotnie wpływa na rozgrywkę, zwiększając maksymalny zapas ogniw regeneracyjnych, obronę pancerza czy ułatwiając eksplorację. Grafika w Rogue City to dość skomplikowany temat. Z jednej strony gra zachwyca pieczołowitością, z jakiej został oddany klimatyczny świat znany z filmów z 87 i 90 roku, z drugiej ciężko doszukiwać się wizualnych wodotrysków i mocy next-genowych doznań. Niektóre lokacje robią naprawdę niezłe wrażenie, ale też przy bliższym spojrzeniu kują w oczy niskiej jakości tekstury czy dziwne artefakty. Twórcy przygotowali też całą masę cutscenek, które poza kilkoma wyjątkami, za sprawą bardzo przeciętnych modeli postaci i ich animacji, przywołują wspomnienia o siódmej generacji. Oprawa jest więc nierówna, ale też brać należy pod uwagę, że nie jest to gra z segmentu AAA. Podczas starć wrażenie robi destrukcja otoczenia, z budynków odpada elewacja, samochody wybuchają, wszędzie wala się tłuczone szkło, meble zmieniają się w wióry, a ścianki działowe w gruz. No, dzieje się. Ale nie zawsze i wszędzie, tylko tam, gdzie ma się dziać. Jednak pod względem destrukcji otoczenia Rogue City bije na głowę takie Cyberpunk 2077 w dniu premiery.
Niezależnie czy strzelamy w ziemię, w metalowy kontener czy w wodę, wystrzałowi towarzyszy odpowiednia animacja i dźwięk. Nawet opony można dziurawić w autach, co w Cyberpunku dodano 2 lata po premierze? Dobra, już dość tych porównań, bo skala oczywiście jest nieporównywalna, ale warto podkreślić, iż bardzo dobrze świadczy o krakowskim studiu fakt, że zwracali uwagę na detale, które nie są oczywiste nawet w grach AAA. Stan techniczny Rogue City jest akceptowalny? No właśnie, to kolejny element gry, który powoduje u mnie ambiwalentne odczucia. Płynność animacji nie dawała mi się we znaki, mimo że grałem na Xbox Series X w trybie wizualnym. Ekranów ładowania jest sporo, ale zazwyczaj znikają po kilku sekundach. Z kolei drobnych bugów i glitchy jest trochę zbyt dużo. Ta gra jest tak brutalna, że nawet błędy podkręcają jej krwawą atmosferę. O proszę. Ed. Spokojnie. Ed. On już nie żyje. Ed. A jebać. A tak całkiem serio, drobnych glitchy nie wpływających w istotny sposób na rozgrywkę jest całkiem sporo. Czasami broń, którą zbieramy z podłogi, sama zaczyna strzelać, pomimo że nie nacisnęliśmy na spust. Innym razem oponenci po śmiertelnym trafieniu dosłownie rozpływają się w powietrzu, a o dość kulawej fizyce już wspominałem. Gra z pewnością wymaga dopieszczenia, ale są to błędy, które można wyeliminować. Na początku gry zdarzył mi się jednak też jeden większy bug, który przez kilkanaście minut dość mocno napsuł mi krwi. Otóż po wypełnieniu jednego z zadań czułość na osi X i Y tak bardzo mi zmalała, że gra stała się praktycznie niegrywalna. W ustawieniach po podkręceniu czułości do 100% dało się jakoś przemieszczać, ale o satysfakcjonującej wymianie ognia nie mogło być mowy. Problem ustał i już nie powrócił po wejściu do jednego z budynków w celu wypełnienia kolejnej opcjonalnej misji. RoboCop Rogue City to tytuł, który oceniając można łatwo skrzywdzić. Są w nim błędy, animacje postaci, ich projekty to poziom Bethesdy na kacu, a sztuczna inteligencja, cóż, wyszła i już nie wróciła. Z drugiej jednak strony gra ta ma tak wiele fajnych elementów, że frajda z rozgrywki przysłania wszelkie niedociągnięcia. Zarówno w warstwie wizualnej, jak i gameplayowej widać, z jak ogromnym sercem, pasją oraz szacunkiem twórcy podeszli do materiału źródłowego. Strzelanie oraz ogólna rozwałka daje wiele radości, a historia spójnie spina się z filmowym uniwersum i wciąga na wiele godzin. Czy jest to tytuł dla boomerów i fanów Robocopa? Jak najbardziej. Choć brzmi to jak truizm, to jest to produkcja od fanów dla fanów. Ale nie tylko. RoboCop Rogue City jest na tyle udaną produkcją, że spokojnie może sprawić, że kolejne pokolenia będą chciały poznać los niezgrabnego supergliny będącego w połowie człowiekiem, w połowie maszyną. A malkontenci niech na siebie uważają, bo Robo ich dopadnie i zrobi z nimi porządek. Trzymajcie się cieplutko, cześć!
Drop it, scum. Dead or alive, you are coming with me.